Wiera wieczna, wiera sławna, nasza wiera prawosławna.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи.
Z chwilą rozpoczęcia się tych działań wojennych w Ukrainie sporo Ukraińców pojawiło się. No ja myślę, że nie, my nie mieliśmy problemu, żeby ich przyjąć, zaakceptować i oni chyba się czują No tu jak gdyby potrzebni, mile widziani. Na pewno integruje, jednoczy, dlatego że też uczestniczyli w przygotowaniach czynnie i, i potem biorą udział, także no, no nie powinni się czuć odrzuceni, a, a dzisiaj też byli obecni i na cerkwi, na molebniu i teraz, także
No to jest bardzo znaczące wydarzenie dla naszej parafii, bo nasza parafia ogólnie jest bardzo mała i na przykład takie wydarzenie takiej skali to dla nas dużo znaczy, bo pokazuje, że <laughs> nie jesteśmy sami też, że przykuwamy uwagę. No przede wszystkim słowo dziękczyny. Dziękuję bardzo. To wdzięczność to jest ważną cechą.
bardzo serdecznie podziękować za to, co, co zrobili i dla nas, i dla innych. I jeżeli można, no to prosić w miarę możliwości o, o, no, o dalszą współpracę.